Jak to było po wczorajszym etapie? No, że już jutro w sumie nie zależy nam tak bardzo na zwycięstwie, ale wiadomo, że każdy chce postawić tą kropeczkę nad i, szczególnie jadąc w żółtej koszulce lidera. Co prawda nie etap królewski, bo mieliśmy go wczoraj, ale równie ciężki, tak więc podsumujmy sobie przedostatni, 20. etap Tour de France. Etap wyruszył z Nicei, a kończył się w Col de la Couillole. Dystans wyniósł 132,8 km. Mieliśmy 4748 metrów przewyższenia, a średnia prędkość zwycięzcy wyniosła 32,6 km na godzinę. Na dzisiejszym etapie było wiadome, że wielu kolarzy będzie zainteresowanych ucieczką, ale wielu też patrzyło na Richarda Carapaza, bo jechał on oczywiście w koszulce najlepszego górala, tak więc najważniejszym dla niego było, żeby zabrać się w ucieczkę i zdobywać te górskie premie, żeby gdzieś tam Tadej Pogačar nie zmniejszał do niego tej straty. Była pierwsza ucieczka, w której był Ekwadorczyk. Niestety drużyna Tadeja Pogačara na tyle mocno dyktowała tempo, że nie zdołali oni odjechać. Rzeczywiście niedługo po starcie mieliśmy pierwszy 10-kilometrowy podjazd, nawet przed tym podjazdem jeszcze było 5 km, no to powiedzmy, że te 15 km tak naprawdę wspinaczki było już na tej pierwszej części etapu. No tak więc trzeba było po prostu powalczyć o tą ucieczkę, a UAE tak łatwo nie dała za wygraną. W końcu stworzyła się trzyosobowa ucieczka, trzem zawodnikom udało się odjechać, byli w niej Wilco Kelderman, Bruno Armirail i Enric Mas. W peletonie za tą trójką nie było wcale łatwo, bo tempo było naprawdę mocne i z tempem nie poradził sobie Carlos Rodriguez z Ineosów, czyli lider tej drużyny, który miał tutaj walczyć o klasyfikację generalną, bo już na pierwszym podjeździe miał problemy. Pierwsza trójka dojechała do tej premii górskiej, no i jeszcze został jeden punkcik, kto będzie pierwszy z peletonu. Chciał tutaj wyskoczyć Richard Carapaz, ale wystawił mu koło na tej kresce Matteo Jorgenson. Nie wiadomo dlaczego, bo jeśli spojrzymy w sumie na klasyfikację najlepszego górala, to Jorgenson jest po dzisiejszym etapie na czwartym miejscu, trzeci jest Vingegaard, drugi Pogačar, tak więc ciężko powiedzieć, dlaczego taka decyzja była w jego głowie. Następnie z peletonu atakowali kolejni zawodnicy. Gdzieś tam drużyna UAE cały czas starała się kontrolować, ale niektórym udało się urwać i oderwała się kolejna grupa uciekinierów, która finalnie dogoniła tą trójkę zawodników na prowadzeniu. I teraz poza tą trójką mieliśmy takich zawodników jak Marc Soler, Jan Tratnik, Romain Bardet, Kevin Geniets, Jasper Stuyven, Tobias Halland Johannessen i Richard Carapaz. Przed premią górską oczywiście wyrwał się Richard Carapaz i zdołał zdobyć te 10 punktów, tak więc zaczął się oddalać od Tadeja Pogačara w tej klasyfikacji. W peletonie natomiast pałeczkę przejęła drużyna Soudal Quickstep, która dyktowała naprawdę mocne tempo i gdzieś tam z kilometra na kilometr przerzedzała ten peleton.
No bo wierzyli, że może jakoś uda im się to taktycznie dobrze rozegrać, żeby umożliwić atak czy Remco Evenepoelowi, czy jeszcze Mikelowi Landzie, bo pamiętajmy, że Mikel Landa to jest zawodnik, który już wygrywał wiele wyścigów, jest bardzo dobrym góralem i może gdzieś tam na niego stawiali, żeby powalczyć o to zwycięstwo etapowe. Przedostatni podjazd liczył 7,5 km długości i tam mieliśmy 7% średniego nachylenia. No i w ucieczce gdzieś tam mieliśmy ataki, no bo atakował Jan Tratnik, próbował również Richard Carapaz, no bo stawiał już wszystko na jedną kartę, wiedział, że musi po prostu wygrać te górskie premie i zapewnić sobie tą koszulkę. No i tak się stało. Nie dał tutaj za wygraną, zwyciężył na tej przedostatniej w sumie premii górskiej, ale już wtedy było wiadome, że musi tylko przejechać czasówkę, ukończyć ten etap, nie dostać limitu czasu i tak naprawdę koszulka już należała w 100% do niego. Ta klasyfikacja była po prostu zamknięta. Tak więc przejdźmy do ostatniego podjazdu już do mety, nazwijmy to ostatnim podjazdem już tegorocznego Tour de France, bo jutro czasówka to trochę inna charakterystyka jazdy. Dystans przed 15,8 km i 7,3% średniego nachylenia. No i już na samym początku podjazdu ucieczka zaczęła się rwać, zawodnicy, tam kilku zawodników, czterech chyba nie dotrzymało już tempa i po prostu puścili koło. Z tyłu mieliśmy napierający peleton, przewaga na początku podjazdu wynosiła niecałe 3 minuty, tak więc kolarze z ucieczki wiedzieli, że muszą się napocić, żeby tą przewagę uzyskać, a Soudal Quickstep nie dawało za wygraną i jeszcze za nimi była przecież drużyna UAE, która na pewno widząc, że ucieczka nie ma wcale dużej przewagi, czaiła się na dzisiejsze zwycięstwo. Te ostateczne ataki z ucieczki pokazały nam, kto zachował najwięcej sił i kto ma szansę na zwycięstwo etapowe. Zaatakował Enric Mas, a za nim ruszył Richard Carapaz, tak więc było wiadome, że ci zawodnicy tutaj będą walczyć o tak naprawdę o przetrwanie. Czy dojadą do mety, czy w ogóle będą w stanie pokonać ten napierający peleton. Choć peletonem nie mogliśmy już tego nazwać, bo było tam zaledwie kilku kolarzy, to warto tutaj zwrócić uwagę, że poza walką Wielkiej Trójcy, czyli Pogačara, Vingegaarda i Evenepoela, mieliśmy walkę o czwartą i piątą lokatę w klasyfikacji generalnej pomiędzy João Almeidą a Mikelem Landą. No i João Almeida dzisiaj bardzo zmotywowany, bo widział, że Mikel Landa w pewnym momencie już był na tyle zmęczony, że nie był w stanie przetrzymać tempa, to Portugalczyk starał się jak najdłużej wytrzymać tempo liderów, żeby gdzieś tam sobie jeszcze tych cennych sekund nadrobić. Warto również spojrzeć na Remco Evenepoela, który dzisiaj nie czuł się gorszy, zaatakował dwukrotnie, bo najpierw na 7 km do mety zaatakował i miał nadzieję, że może gdzieś tam Pogačar i Vingegaard na siebie się zapatrzą i puszczą, ale nie było mowy, żeby Belg sam pojechał, od razu doskoczyli do koła. Przez chwilę trójka jechała razem, ale dojechali jeszcze do nich Jorgenson i Almeida. Almeida cały czas zmotywowany, bo widział, że już Mikel Landa nie wytrzymuje.
No i później na 5 km do mety Remco znowu poprawił. Już ta trójka pojechała, bo Pogačar i Vingegaard oczywiście nie odpuścili Belga. No i na ten atak Remco Evenepoela postanowił poprawić Jonas Vingegaard. Oczywiście od razu na koło usiadł mu Tadej Pogačar, natomiast no już Remco Evenepoel nie miał siły, żeby przytrzymać tą dwójkę. Pierwsza dwójka klasyfikacji generalnej jechała bardzo równo. Tutaj widać było, że więcej sił wkłada Jonas Vingegaard na zmianie, który robił wszystko, żeby dogonić uciekinierów. Udało im się to, wyprzedzili ich i jedynym, który jeszcze zdołał siąść na koło tej dwójce, to był Richard Carapaz, ale Ekwadorczyk no miał dzisiaj już sporo kilometrów w nogach i naprawdę włożył już chyba wszystko, co miał, tak więc nie był w stanie już utrzymać koła po pewnym czasie i odpuścił, tak więc wiedzieliśmy, że ostatni finisz rozegra się pomiędzy Vingegaardem a Pogačarem, ale też było widoczne, że dzisiaj Pogačar jechał dosyć oszczędnie, więc widać było po nim, ja nie miałem na przykład wątpliwości, że zachował sobie na tyle dużo energii, że będzie w stanie pokonać zmęczonego Jonasa i tak się stało. Wyszedł na zmianę i dynamicznie przyspieszył, tak więc nie pozostawił żadnych złudzeń, że jest na tegorocznym Tour de France po prostu dominatorem, tak więc osiągnął piąte zwycięstwo na tegorocznej edycji Tour de France. Tak więc etap dla Pogačara, drugi Vingegaard, 7 sekund za nim i na trzecim miejscu zdołał dojechać jeszcze Richard Carapaz, nie był złapany przez Remco Evenepoela, który był czwarty. Na piątym miejscu Enric Mas, na szóstym João Almeida, który nadrobił nad Mikelem Landą dokładnie 13 sekund. Tak więc jeszcze powiększył swoją przewagę. W klasyfikacji generalnej Pogačar 5 minut 14 sekund przed Vingegaardem, Evenepoel traci 8 minut i 4 sekundy. No i myślę, że tak ta trójka już po prostu pozostanie, no bo jutro czasówka, na której aż tyle nie sądzę, żeby odrobili, ale wszystko może się stać, to jest dalej kolarstwo. Czwarty João Almeida i ma dosyć sporą przewagę nad Mikelem Landą, tak więc zobaczymy, ale João Almeida myślę, że też potrafi te czasówki jeździć i nie odda tak łatwo tego czwartego miejsca, a wiadomo, że czwarte miejsce w klasyfikacji generalnej, tym bardziej, że był jeszcze jako pomocnik, to jest naprawdę wielki, wielki prestiż. Tak samo zamykamy klasyfikację najlepszego sprintera. Biniam Girmay pokonał Jaspera Philipsena i zdobył tą swoją upragnioną zieloną koszulkę. Naprawdę tutaj też była zacięta rywalizacja do samego końca pomiędzy nimi. No i koszulkę najlepszego górala zdobywa Richard Carapaz. To myślę, że gdzieś tam swoje oczekiwania tak czy siak spełnił. Chciałoby się powiedzieć, że jutro etap przyjaźni, no ale niestety nie w tym roku, choć byliśmy zawsze przyzwyczajeni do pól elizejskich, ale jutro czasówka, czyli jeszcze będziemy mieli zaciętą rywalizację. 33,7 km do przejechania, będziemy mieli dwa podjazdy. Pierwszy 8,2 km i 5,7% średniego nachylenia, później chwila zjazdu i 1,6 km 8,8% średniego nachylenia, tak więc będzie co jechać. No i jak patrzymy na profil tych podjazdów, szczególnie tego pierwszego, no to ciekawe, czy zdecydują się na zmianę roweru, choć patrząc na profil, to później mamy dużo zjazdu i jeszcze Będzie te kilka kilometrów po płaskim w tej końcówce, no to myślę, że jednak nie wszyscy tutaj się zdecydują na tą zmianę roweru, ale zobaczymy. Bardzo Wam dziękuję i widzimy się standardowo po czasówce. Podsumujemy sobie to całe Tour de France i zobaczymy, czy oczekiwania zostały spełnione, jak Wam się przede wszystkim podobało to Tour de France, bo myślę, że jeśli chodzi o rywalizację, to było ono naprawdę ciekawe. Bardzo Wam dziękuję i widzimy się po jutrzejszym etapie. Hej!